Siema, siema moi drodzy! Witam was serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem Zrób to sam. Tym razem będziemy wojować dalej z y, luftem bagażowym, jak ja to nazywam w patrolu, i będziemy robić, znaczy robić, montować. Montować coś niesamowitego, jest to kratka. Tak, kratka, o której marzyłem, którą chciałem mieć i tak dalej. I moi drodzy, udało się. Firma E X Gear, która jest sponsorem tego odcinka, e, przysłała e, dla mnie coś takiego, żebym to zamontował, żebym wam pokazał przede wszystkim, jak można zagospodarować sobie przestrzeń w samochodzie terenowym. Dzięki e, takim panelom na przykład jesteśmy w stanie sobie wszystko poukładać ładnie, pospinać na gumach. E, no i co? No i mieć ten porządek. Ja na przykład mam odwieczny problem e, z gaśnicą. Tak, z gaśnicą. Kurczę, co to powinna być podstawa w samochodzie terenowym? U mnie jeździ pod siedzeniem e, kierowcy. No trochę bez sensu, ze względu na to, że zabudowę mam w jakiś sposób zagospodarowaną różnymi pierdołami, i to kuchnia, i to narzędzia, i, i to jakieś części zapasowe, no bo wiemy, terenówka ulega jakiemuś tam zniszczeniu, e, może nie zniszczeniu, ale, ale jakiejś tam awarii e, w terenie i warto mieć jakieś na przykład końcówki drążka, albo cały drążek, tak jak ja mam na przykład na, na dachu. No mniejsza z tym. No w każdym bądź razie to, jak zamontujemy sobie na bocznych szybach z tyłu, w bagażniku, gdzie naprawdę tą przestrzeń mamy niewykorzystaną, to to nam zapewni to, że, że będziemy mieli wszystko, moi drodzy, poukładane. Ja o tym marzyłem naprawdę. Pokażę wam, jak to wygląda. Wbijajcie ze mną. Zamawiając na stronie facebookowej e, u Tomka, e, czyli firma E X Gear, jak wpiszecie, e, możecie zamówić tak, jeden panel lub dwa panele, zależy od tego, co chcecie, w jaki sposób zagospodarować. W komplecie przychodzi wam właśnie dwie kratki, dwa uchwyty, takie, które montujemy do góry, tu gdzie mamy już półkę, plus takie uchwyty i, i takie dwa. E, czy montaż jest łatwy? Tak, banalnie, podobno prosty, e, ale jedna jest trudność, musicie mieć e, nitownicę do nitonakrętek i, i coś takiego będziemy wiercić otwory tutaj. Mam nadzieję, moi drodzy, że kurczę, nam się to uda razem fachowo zrobić, no ale już się nie mogę doczekać całego tego efektu i wy pewnie też, także bez zbędnego gadania, dawajcie, bierzemy się do roboty. Hej! Co by nie było, to na pewno trzeba otworzyć ten element. O, i tu mamy, tu właśnie mamy śrubę yy, na klucz płaski bodajże, tak? Tak. Tak jest śruba, no. Tak, wykręca się nawet małym śrubokrętem, ok. Eee, będziemy musieli, moi drodzy, również co zrobić? Zdemontować, znaczy zdemontować półkę, odkręcić. Eee, ja to zrobię w ten sposób, że poluzuję sobie e, dwie te śruby, półka mi delikatnie e, spadnie na dół, tak jakby. E, założę te dwa uchwyty, te dwa uchwyty wsunę na te śruby i przykręcę z powrotem. Prawda jest taka, moi drodzy, że jest tu strasznie ciasno. I Kurde. Trzeba to odkręcić. Ale też w taki sposób, żeby... O właśnie. Kurde. I tak jak chciałem, żeby to wyszło, wiedziałem, że tak nie wyjdzie. Nie wierzę. To taką kurde trudność sprawia. Adam, przecież ty jesteś takim fachowcem tu. No jestem. No ale co zrobisz? Nie, przesz- nie przeskoczysz pewnych rzeczy. Dobra, mniej więcej to jest. Uff. Ah, zrobiłem. Pierwszy idzie uchwyt od góry, to idzie od paneli. O tak. Widzicie? A dopiero później jest półka i tulejki wchodzą tak. Śruba przechodzi przez dwa uchwyty, tulejka i dopiero wkręcamy. Dodatkowo musicie pamiętać, że ta dłuższa strona uchwytu, którą mamy, czyli tu jest teraz w tym przypadku krótsza, tu jest dłuższa, e, idzie do strony drzwi, tylnych drzwi. Kolejny element, moi drodzy, to jest właśnie odkręcenie tej, tej śrubeczki, która się tutaj znajduje. Nie wiem, czy to będzie widać tak wszystko. Kurde, może ja zacznę nagrywać odcinki z kamerą GoPro na tym, na głowie. Będziecie wtedy wszystko widzieć. Prawda jest taka, że tam znajduje się taki, o, taki plastik, nie? Bez sensu, mi pękł na samej końcówce, ale resztę śrubokrętem wepchałem do środka, jest dobrze. Teraz tak, moi drodzy, e, bierzemy najdłuższą śrubkę, jaką mamy, a mamy ich tutaj cztery takie, nie? Czyli jedną bierzemy, e, przekładamy podkładkę, później idzie, e, idzie nasz uchwyt, idzie tulejka i dopiero wychodzi gwint. I to wszystko, moi drodzy, przykręcamy, kurde, przykręcamy tutaj ten otwór. No i uchwyt mamy zamontowany, czyli dokręcony. Teraz cała procedura polega na tym, że bierzemy kratkę naszą i będziemy ją montować. Tu mamy takie uchwyty, znaczy otwory, na których przejdą, przejdzie nakrętka, znaczy śrubka z podkładką. E, I tak samo tutaj na tym uchwycie. A ten dolny, moi drodzy, uwaga, was postawię, żebyście wszystko widzieli teraz fachowo. A ten dolny Ten, który tu mam w kształcie litery L, przechodzi. O, widzicie, jak on będzie? On będzie w ten sposób. O, on będzie zamontowany tutaj. Nie? I tu musimy, jak zaznaczymy sobie, musimy dać nitonakrętkę, czyli w tym plastiku tu będzie nitonakrętka. No i dobrze, moi drodzy, tak to wygląda. E, mamy to połapane. Widzicie, ten uchwyt tutaj złapałem, e, czyli jest przykręcony. Jest przykręcony, ale jest luźny, nie? Jak dotkniemy, to to wszystko lata. Tak samo tutaj u góry. Wszystko jest poskręcane, ale tylko przyłapane, żeby nam to nie spadło. I teraz najważniejsza rzecz to jest, jak to wszystko wam dolega, tak o, no to teraz musicie, widzicie, tam się ustawiło wszystko fachowo i jak zrobicie tam kropkę przy tym uchwycie, no to tam będziemy montować, rozwiercać i montować nitonakrętkę. Rozmawiając z producentem, Tomek mi powiedział jedną rzecz. Adam, to służy tylko i wyłącznie po to, aby ten uchwyt, który się znajduje, moi drodzy, tutaj, w tym miejscu, żeby, żeby to tylko przytrzymywało, bo cały, cała siła działa na tym ramieniu, na tym uchwycie plus tutaj, tak? Przytrzymuje nam to wszystko na stałe. A to jest tylko, żeby to po prostu w rezonans nie wpadało. Więc mam dla was propozycję, bo też to jest świeży produkt, to jest może dopiero z miesiąc czasu na rynku, jak Tomek to wypuścił. Więc moi drodzy, to jest próba. Jeżeli ktoś będzie chciał, robi to na klej, nie wiem, do szyb, tak, albo do jakiegoś plastiku i tutaj tylko przykręca ten element. A też można zrobić, jak ktoś posiada tą e, nitownicę do nitonakrętek, możemy to zanitować. Ja to na chwilę obecną zanituję, zobaczę, jak to wygląda i jak to będzie się sprawdzać. I ja zrobiłem tak, że już ten pierwszy element, moi drodzy, właśnie w tą nitonakrętkę zamontowałem. Drugi uchwyt ułatwiłem sobie sprawę, przytrzymałem dziesiątką od spodu kluczem płaskim i mam tak, kurczę, że mogę jeszcze tym pomanewrować trochę, także ten uchwyt już zamontowałem. Więc zaraz jak załapię dół, no to wtedy z górą będzie zdecydowanie mi to szybciej szło. A żeby to zamontować, no to trzeba mieć zgrabne paluszki, także kurczę, kto ma grube łapy, ten ma problem. No ale trzeba sobie w życiu radzić, nie ma to tamto, lecimy z tematem. Prawda jest taka, że jest bardzo dużo gimnastyki, a jeszcze jak ktoś jest trochę za duży, to później tak w życiu bywa, że w ciasne dziury ciężko wejść. <laughs> O właśnie, ale jak się popieści, to i się palec tam zmieści. No. No to tyle, moi drodzy, ja skręcam i widzimy się za chwilę. Na razie. I tak to się prezentuje, moi drodzy. Zobaczcie. Krata zamontowana.
No fachowo chyba wygląda, co? Mi się podoba, kurczę. A patrzcie na to. No normalnie ręką można ruszać, tak samo górę. Naprawdę, cały samochód chodzi, ale, ale to jest sztywne, nie? No jak będziemy pukać, to nie wiem, jak to będzie wszystko chodziło, ale prawda jest taka, że to się trzyma. No i co? Została druga strona. No ale jest prawda taka, moi drodzy, że wy sobie dacie radę już z drugą stroną, nie? No bo przecież razem zrobiliśmy jedną, no to teraz zróbmy osobno drugą. Ja zaraz ją zamontuję, pokażę wam, jak to wszystko fachowo wygląda. No i co? I widzimy się po krótkiej przerwie.
I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know.
No i skończyłem. Jest dwudziesta pierwsza. Mam nadzieję, że wam też się udało. Ja jeszcze przy okazji pomontowałem parę rzeczy, ale pomontowałem to nie tak fachowo, jak być powinno, ze względu na to, że nie mam takich specjalnych tych uchwytów. Czekam na nie, aż one przyjdą, bo są zamówione. Ale chciałem, żebyście zobaczyli po prostu efekt taki, że można to zagospodarować też w taki sposób, jak ja to zrobiłem. No i że można sobie jakoś tam samemu poradzić, nie, nie trzeba kupywać nie wiadomo jak drogich rzeczy. Strasznie jestem, ale to strasznie zadowolony z tego, powiem wam szczerze, bo dla mnie to było takie, wiecie, no ważne, bo kurczę, ten tył cały zagospodarowany, taki, taki porządek w tym samochodzie chyba będzie. Także sami zobaczcie, jak to wygląda.
I like the way you're moving. I just get into the groove and then.
Zobaczcie teraz, jak to wszystko fachowo wygląda. Na przykład tutaj zamontowałem na oryginalnym uchwycie na chwilę obecną e, dwie szóstki, śrubki, kurczę, przykręciłem do tej kratki i to wszystko tutaj jest zamontowane, także gaśnica jest. Tutaj, e, tutaj <laughs> moja taka no, podręczna e, s, no, ładownica, tak jakby, z którą lubię chodzić, bo, bo mam tutaj krzesiwa, jakieś sznurki, różne takie pierdoły, nożyk mały i tak dalej.
Jakieś tam ładownice, sznurki dodatkowe, pierdoły do lasu i tak dalej. Tutaj na przykład o latarka, rękawice, żeby to było na, na, na początku, zawsze to gdzieś było, tam się walało. Ale najważniejsza dla mnie to jest ta czarna tutaj, widzicie, nie? Co tutaj jest. I ona jest zrobiona bardzo fachowo, bo to chodzi o to, że potrzebujemy tego szybko. I na przykład w tym momencie, bardzo proszę, otwieramy i mamy dostęp do tego wszystkiego. Po tym, jak, jak już jest niepotrzebne, po prostu przyklejamy sobie w jakiś tam sposób, yy, równo, żeby było yy, i tyle. No mi teraz ciężko jedną ręką. Tutaj widzicie, no na razie nie ład moim zdaniem, bo ten kinetyk jest, bo jest, ale docelowe jego miejsce na pewno tutaj w tym miejscu nie będzie. E, są jakieś pierdoły do kamerowania, czyli jakieś GoPro i tak dalej. Jest podusia moja, dwa śpiwory na chwilę obecną. Jest e, maczeta, maczeta taka fajna z szekli też dostałem. Nie dostałem, kupiłem. Eee, no w każdym bądź razie jest łopata, jest łopata saperka składana z piłą. Jest e, nóż, który mogę wyciągnąć, docelowo będzie na innym uchwycie i zupełnie inny rozstaw tutaj będzie. Jest duża siekiera. Eee, nie mam tutaj na nią tego oryginalnego uchwytu, tak jak jest w tym przypadku, zdecydowanie łatwiej by było tego Fiskarsa zamontować. Jest ta mała, mała do takich szczypt, wiecie, przy ognisku obozowe prace takie delikatne, coś nałupać na rozpałkę i tak dalej. Bardzo lubię z nią chodzić, bardzo fajna siekierka. No i to tyle w zasadzie. Tak naprawdę to więcej wam nie pokażę, bo na pewno sami sobie to zagospodarujecie w sposób taki, jak będziecie chcieli. Prawda jest taka, że produkt jest petarda moim zdaniem. Na chwilę obecną na pewno was poinformuję o tym, jak to się będzie w terenie sprawowało, jak to będzie wyglądało, czy to będzie wszystko hałasowało, ale warunek jest jeden. Wydam o tym opinię dopiero wtedy, kiedy będę miał naprawdę solidne uchwyty, bo teraz na tych trytytkach i tak dalej, no nie będę w stanie powiedzieć, co będzie hałasować, bo coś na pewno będzie tłukło, bo wiecie, no jak to jest, no jak nie ma oryginalnych uchwytów i nie ma tego dystansu na gumach, to na pewno coś będzie tłukło. Dziękuję wam po raz kolejny serdecznie za oglądanie, za bycie ze mną. No i co? No i mogę wam powiedzieć, że już chyba następny odcinek to będą progi, no progi, progi w patrolu, ze względu na to, że moje już po, są powyrywane i tak dalej, a od dwóch miesięcy czekają progi, więc trzeba je zamontować. Dziękuję bardzo, pozdrawiam was serdecznie jeszcze raz, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie, cześć.
What it is that makes me feel like this? Don't know. Gotta be, gotta be a superstar. All eyes on you.